Dzień dobry wszystkim, dzień dobry, witam na kanale Mój Raj na Filipinach. I już zaczynamy. Dzisiaj sobie zaczynam od pizzy nasz dzień, bo mamy zamówienia, więc najpierw te zamówienia porobię, a potem sobie może coś ponagrywamy na dworze. W każdym razie dziękuję za oglądanie wczorajszego filmu, przedwczorajszego. Dziękuję, że tak wspieracie Daniela w jego chorobie.
Yeah.
On generalnie czuje się już dobrze. No, ale i tak jeszcze do szkoły nie poszedł. Także wszystkich witam na kanale, zapraszam na film. No i zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Tutaj Lalaine z drugiej strony kamery. Dzień dobry. Dzień dobry.
Yeah, dzień dobry. <laughs>
Tak, pozdrawiam.
Yeah, I start entertain customer now. Maybe we start accept delivery.
No właśnie, zaczynają dzwonić klienci, więc na razie w domu praca.
<laughs>
No, shawarma, kebab swoją drogą i w górach też swoją drogą, ale my tutaj się nie obijamy. No to tak jest. No.
Okay.
Pizza dobra.
Yeah.
Bądźcie z nami. No, to Lalaine właśnie tą pizzę teraz dlatego
Maxine. 699.
na delivery, tak? Na dostawę.
Give me 1 peso there. Na dito sa Oh.
<coughs> A zobaczcie, Daniel się już lepiej czuje.
Means you are finished. <laughs> Okay, another.
<coughs> Ja chyba mam jeszcze jedną. Kurczę, normalnie. <coughs> Zaschło mi w gardle. Zaschło mi w gardle, kurczę, normalnie. Mam jeszcze jedną pizzę do zrobienia. Chyba jeszcze jedną, bo przed chwilą dzwoniło. I też chyba dużą. Nawet fajnie jest, jak jest z domu, zamówienia są z domu, bo wszyscy chcą duże pizze, a jak w restauracji, to oni, kurczę, malutką taką, malutką pół takiej, a i jeszcze trzeba myć, sprzątać i tak dalej. A tu w chacie ludzie zamawiają nam całe duże pizze, dużą pizzę, dwie, jedną, dwie, jedną. Także to jest takie plusy sprzedawania z domu. No fakt, że za każdym razem dajemy opakowanie. Taki karton. No ale cześć, nie ma mycia. No, a chyba 699, tak?
Teka, wait lang. Napay isa.
Jeszcze jedna pizza, mówi Lalaine. 700 zgarnęła za tą. 99. No bo pizza składa się tak jakby dwie pizze w jednej. Jest pół na pół, pół takiej, pół takiej robimy. Takie też robimy.
Favor lang mo.
No i kolejna. Kolejna pizza, podejrzewam, podobna. Też jedna pizza, dwa warianty smakowe. No.
No także tak, jak nie nagrywam albo jak czegoś nie ma, to znaczy, jak coś nie widać, że coś robimy, to i tak pamiętajcie, że my robimy, bo ja nie mogę mieć chaty drogiej, tego typu, kurczę takiej, co nie? I żeby ona na siebie nie zarabiała. To przynajmniej chata ma na siebie zarobić, na siebie i na rachunki. <clears throat> A to w ogóle jest leciutko, no nie? Chyba że chcemy zarabiać jeszcze tutaj jako biznes, no to
I start duty daw.
No to więcej. Lalin mówi, że zaczyna pracować jak w restauracji. Odpisywanie, siedzi, odpisuje. Do tej pory to tylko TikTok, Facebook, TikTok, Facebook, oglądanie seriali, a teraz się zaczyna robota. Znaczy coraz bardziej, coraz bardziej, no już od jakiegoś czasu, więc często rano spędzamy czas sprzedając po prostu. Jeszcze Lalin czeka na swoje menu, bo jest menu z owoców morza i z tuńczyka, z tuny, z tuńczyka, tak? Całe menu, cała aplikacja na to jest, więc jak się to uaktywni, to dopiero będzie więcej pracy. No ja to tak, ze spokojem. Mięsko tutaj, tu się rozmraża, tutaj jest, się grzeje kolejna kulka na pizzę. Semolina, mąka, te ananasy i sos do pizzy, no i te sprawne ręce. No. A jeszcze zobaczymy, co tam u Daniela. Niech nam coś powie. Synek, chodź tutaj, powiedz wszystkim dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedz ładnie dzień dobry.
Dzień dobry.
I powiedz how you feel today.
Good.
You're not sick anymore? Bardzo fajnie. No, to dostał nawet telefon na godzinę. How long time telefon you? 1 hour? Tak? You not lie? <laughs> To dobrze, dobrze, no masz ten telefon. Godzinkę czasu, 1 hour, you know that, yeah? Are you happy? No to smile. Jedną godzinkę telefon, tak? Powiedz jedną
Jeden telefon.
godzinkę.
Godzinkę.
Tak. Na godzinkę, to już w sumie druga godzinka, bo miał jeszcze od 15 do 16 ten telefon też. A już jest ciemno. No, my byliśmy przed chwilą na zewnątrz, byliśmy razem. W szawarmie byliśmy, bo dzisiaj są wypłaty pracowników, więc daliśmy pieniądze im. Jeszcze Angelo przyjdzie wieczorem o 2 w nocy. Już nie wieczorem, tylko o 2. No ale przy okazji posiedzieliśmy chwilę z nim, tak jak mówiłem. Będziemy teraz obserwować go. Zobaczcie. Po drodze stamtąd, z tej szawarmy, przejechaliśmy się takimi zakamarkami, takimi już dróżkami, żeby znaleźć guawę. To jest to. Guawa. Ona ma też owoce. Ja urwałem taką porządną, porządną gałąź. Kurczę, te ręce Lalin niestety jeszcze się nie wyleczyły. A nawet czasami jak ona czegoś dotknie, to się te rany otwierają, bolą, boli ją. Więc postanowiłem kupić, pokaż, pokaż te ręce, show, show, chyba?
Okay gyud ni.
The hands is...
Unsa man?
O, popatrz, no to nie jest dobrze, nie jest dobrze, to nie jest dobrze.
Very dry.
Ona za suche ma te ręce.
Ja wiem, to musi boleć. W związku z tym kupiłem. <laughs> Narwaliśmy sobie liści guawy i teraz robię jej wywar, gotuję. Wziąłem chyba ze 40 listków, może 50. Gotuję w takim, umyłem je, no i gotuję je, zobaczcie, w takim garku, wody jest dużo. Jak się tylko zagotuje, to wyłączam i niech przystygnie. Wówczas jak przystygnie, to ona już się robi taka herbatkowata, ten kolor będzie herbatkowaty, a jutro będzie to wszystko brązowe, będzie pachniało jak chińskie <laughs> zioła. Normalnie jak ktoś był w chińskiej aptece, te herbatki co robią, no to jutro tak będzie pachniało. W tym wywarze Lalaine będzie sobie moczyć ręce. Normalnie moczyć ręce. Nic nie szkodzi, że to jest mokre, że to nie jest nawilżające olejowo. Nie. Takie ma być i jutro już jej się te ręce poprawią. Jestem przekonany, bo kiedyś była podobnie, była sytuacja podobna. Wiele razy miała z tymi rękoma problem. Ale jak się to robi przewlekłe, to jest problem. Więc ostatnio było bardzo źle. Popękane wszędzie. To zrobiłem guawę i następnego razu ranka już jej nie pękały. I tak sobie moczyła przez kilka dni i się zupełnie zagoiły ręce. Naturalny antybiotyk, guawa. Poczekamy, aż się gotuje, ona później jeszcze sobie wsadzi te rączki tam, będzie moczyła. To można pić, bo to jest, ten antybiotyk działa i internal, i wewnątrz organizmu, i na zewnątrz. To wszystkie rany uszczelnia. No a wewnątrz organizmu to samo, jakieś krwawienie, jakieś wrzody, jakieś bóle żołądka, jelitowe, wszystko to guawy, to trzeba pić herbatkę z guawy, tak? Ona też jest antyrakowa i tak dalej, i tak dalej. Guawa, tutaj to wyświetlam, jak się dopiszę, możecie sobie to znaleźć. A rośnie tutaj jak chwast, takie drzewo jak kurczę, jak no drzewo wygląda jak jabłkowe. <clears throat> Ma owoce też
Achoo!
jak jabłka, tylko twarde, z pestkami twardymi jak kamienie.
Yeng, wala pa man kay kaon na.
No, to tak, to tam mija dzień na tak. Kasa poszła, wypłata wypłacona.
What do you want to eat?
Cassandra i Angelo utrzymują dość dobry porządek w firmie. Czyściutko. Chloe już nie pracuje. Znaczy już nie pracuje u nas. Pracuje gdzie indziej. Sprzedaje kurczaki z rożna. No już. I nawet nie ma czasu przyjść po wypłatę. Dzisiaj był, ale nas nie było. No to mu tak nie dajemy. Musimy sobie spojrzeć w oczy i podpisać jeszcze, że wszystko jest w porządku i dopiero dostanie kasę do ręki. Inaczej nie ma. Bo znam te triki. Znam te ich triki. A ja kupiłem jeszcze sobie, przejechaliśmy się, kupiłem winogron, zobaczcie. Taki ładny. O, taki ładny. Gronik.
Czarny winogron. I z pestkami. Czyli nie jakiś genetyczny. I jeszcze kupiłem jabłka oczywiście. Zobaczcie, jakie jabłka. O, tutaj mamy chińskie jabłka. No niestety na Filipinach jabłka nie rosną. I gruszki. Gruszki to wyglądają tak. Może wyglądają jak jabłka, ale to są gruszki. Taka gruszka kosztuje 35 pesos. Takie jabłko kosztuje 40 pesos. A zniżkowo. A Danielek co, synek? A Danielek bananka. Zobaczcie, także u nas tutaj w domu się zajada. Banana, co to jest banan? Co? Co to jest?
Banan.
Banan. No. Tutaj pilnuje Lalaine. Teraz ma, przez kilka dni dałem spokój. Słuchała waszych rad i tak się mało co do nich stosuje, bo ona używa krem Nivea, który nie jest zły. No i aloe vera, ale to są za słabe rzeczy. Krem Nivea jest za tłusty, podejrzewam. Ktoś tam proponował olej oliwny i rękawiczki i na noc. Może i tak, ale on nie zaleczy chyba ran. Trzeba zaleczyć te rany. Olej może by powodował, żeby one nie pękały. A to już jak są, widzieliście te rany, już krwawią nawet. Trzeba wyleczyć je. A ja mam lekarstwo, kochani. Guawa. Poczytajcie sobie o tym. Zobaczcie, już zsiniały te liście i już puściły. Puściły. Była woda, a już jest herbata. To można pić, tak jak mówiłem. Tylko trzeba przecedzić, wyczyścić. Przez jakąś szmatkę trzeba by przecedzić, żeby, bo jeszcze jest z brudem. Te liście tak umyłem, tak średnio. No myłem je, myłem. Ale wiecie, jak chłop myje. One do gotowania szły. Tak, piękna herbatka. Jak się zagotuje, to będzie gotowe lekarstwo. This medicine is good.
Yes. Yeah. That is a Filipino remedy, not very real, very effective, effective.
Tak. Bardzo efektywne, aktywne zioło. O, już się gotuje. No to wyłączamy.
How many times were your videos liked last week?
Przykryję to pokrywką na chwilę, niech się zaparzy. O, niech się zaparzy w ten sposób. Będzie zdrowa. Zobaczcie, pokażę Wam szybciutko. Pociemniała bardzo, co nie? I już zdążyła przestygnąć, na tyle przestygnąć, że Lalaine sobie ją odlała. Proszę, zobaczcie. Lalaine sobie już odlała tutaj w miseczce i sobie te swoje ręce moczy.
A, jeszcze lakier do paznokci przy okazji zejdzie. No i jak tam? Kamusta feeling? Jak tam?
Yeah, feel good. Feel so good. Like it's already will be okay tomorrow. <laughs>
No tak, ale you feel some septic, antibacterial? Little bit like alcohol, chyba?
Yeah. It's like, yeah, like slowly, like really feel like <sighs> I cannot, I can breathe.
But not sakit, chyba, tylko. No. Ona zna to uczucie, czuje się fajnie, że może już should have must deep, głębsze naczynie.
It's okay. Gamay raman raman diri among.
Like that is enough? Mówi, że tak jak jest, to jest ok.
And this is not the same before na very worse.
Tak.
This gamay ra gyud siya nag-start lang siya sa.
Wcześniej kiedyś, kiedyś to dopiero miała rozwalone ręce, mówi, ale teraz to ok. No i co? Ładnie. All the time, diba? How many times you pass by, always pa medicine, medicine, diba? O. Teraz wyzdrowieje. Daniel, chcesz tutaj wsadzić ręce? You put your hands there?
You want to put your hands?
Nie.
<laughs> You try to cook and clean the house, Daniel, para you can have.
<laughs> No.
<laughs>
Myślę, że jutro już te ręce będzie miała fajniejsze. A na noc jeszcze aloe vera on the night, chyba? Aloe vera on the night.
Yeah.
I ten zapas tej herbaty wystarczy na.
The good things is we already know this, so we know how to heal it.
Ja. Po prostu tak, mówi Lalaine, mamy doświadczenie.
<laughs>
Najlepsze w tym jest to, że już wiemy, że ta guawa na pewno działa i już wiemy, że będzie efekt. Rano będzie efekt, jutro już będzie efekt, a pojutrze nie będzie już bolało. Nawet jutro już nie będzie. Tomorrow already not sakit, chyba.
Yeah.
No ale musisz moczyć all the time, you need to keep, no? Relax, relax. To za 20 minut pomoczy w tym. Before sleep again, chyba. O. A, comfortable.
<laughs> Katulugon gud ko. <laughs> Murag lami kayo.
<laughs> Fajne.
Murag like nagpa-massage ba?
Mówi Malani, że fajne czy takie mrowienie, tak jakby była na masażu. No, bo antybiotyk działa. Antybiotyk jest efektywny.
And humot na.
Przy okazji bardzo ładnie pachnie ziołami. <clears throat> W garku jeszcze tego dużo jest. Będzie na jutro i na pojutrze, jak będzie trzeba. A jak nie, to zrobimy nowe. Mamy nowe. Tylko im dłużej leży, tym mocniejsze te lekarstwo jest mocniejsze. Co nie, bo ono wyciąga z tych liści. A Daniel, what mommy doing, synek?
<laughs> Daniel, Daniel, I have stories.
Daniel, look. What? I'm serious, what's she doing?
When I have like this before, my hands allergy, you don't know that is you are just 1 month that time. And you just go out from my tummy and you don't know that I have so many wound in my. Now you see how I do it. <laughs> Yeah, it's true.
Mówi Lalaine, że jak ona była w ciąży z nim, była w ciąży z Danielem, to miała też rozwalone ręce, bardzo mocno popękane. To ja pamiętam. To były popękane dopiero. Ale Daniel nie pamięta. A jeszcze nie wszystkie minerały, wszystkie witaminy szły na budowę ciała Daniela wtedy, bo on był w brzuchu, co nie? No to Daniel zabierał z mamy, żeby budować swoje siebie. No. O, jakie ładne rączki. Nice already. Wow, you finish?
No, not yet.
Żartuję oczywiście. Nie wiem, czy macie guawę w Polsce, a jak nie, no to mówię, że to jest takie coś. Jak chcecie, to poczytajcie sobie o tym. Ale to działa tak samo, tak naprawdę, tak jak mówię. <clears throat> Bardzo działa. No i witamy kolejnego dnia. Witamy serdecznie na naszym kanale. Kontynuujemy kurację Lalaine sobie. Ona już posprzątała dom. Co prawda proponowałem, żeby najpierw wzięła sobie, pomoczyła ręce, ale ona wolała posprzątać. No to dzień dobry, Lalaine.
Dzień dobry.
Dzień dobry i pokaż. Oj.
Ha, charot.
Zobaczymy teraz, jak tam się jej ręce te mają.
Yeah, I already feel better. It's already good. Look, wala na red, no? Wala na red ako.
O.
It's already healing.
Mówi Lalaine, że już się fajnie czuje, że nie ma już czerwonego, tak jak było uczulenia.
It's two times already I do.
Zakażenia pokaż, show me. A wala red, dwa. Nie ma czerwonych już ran.
Wala na. Dili na inflame.
Czyli infekcja już.
Dry na.
Po jednym moczeniu wieczorem wczoraj już nie ma infekcji.
Yeah.
No to teraz ta guawa. No because this is really strong, chyba?
Yeah. But this is very popular in Philippines. Even gani you have diarrhea, you just eat the fruit of the banana, of the guava, and you will feel better.
A, okej.
Yeah.
Czyli nawet mówi Lalaine, że
Juice.
guawa to jest tak bardzo mocny antybiotyk i że tak powiem, <clears throat> cudotwórcze, że nawet jak się ma rozwolnienie, to po zjedzeniu owoca guawy przestaje być odwodnienie, zostaje zatrzymane odwodnienie.
I just
No to jest bardzo ważne, co nie?
Yeah, this time is so many influence from mostly, let's say all my classmates. Ah, you buy medicine, those mga nurses, they influence me, but I know some medicines around that it's really natural, but because of the pharmacy influence, doctor.
Nie zawsze się stosujemy do tych wskazówek pielęgniarek, lekarzy, którzy zawsze robią biznes na lekarstwach.
Yeah.
Są środki naturalne, tradycyjne, stare, znane tysiące lat, setki lat albo tysiące lat, tak jak w Chinach, medycyna chińska naturalna i one działają.
Yeah.
No, także my Zresztą my to mamy wypróbowane. We already tried that, chyba, so we know guava.
Mm. Actually, I already just no mind kay I just want to buy this, this in pharmacy because I do I told you.
O, mówi Lalin, że ona wie, ale czasami chce coś po prostu kupić w aptece, ale generalnie ona wie, że są środki naturalne.
Yeah. Yeah, I told you that when I'm high school before, mama get mad to me because I cannot hold the laundry, na na na, and she's, ah, you very rich, ah, na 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 na, na.
O.
<laughs> And she always do this to me, and then I just no mind. <laughs>
Słyszeliście, co nie? Jak była Lalin mała, to ona od maleńkiego ma uczulenie na detergenty.
Yeah.
To mama jej tam guawę dawała, a <laughs> no i te ręce się Lalin nigdy nie od medycyny, od kremów się nie tego. Mówi, a ty jakaś jesteś, co ty królewna jesteś, że nie możesz się nic dotykać, taka delikatna.
You're the one remind me.
No, ale i stosowali guawę.
Yeah. But when we together, ikaw, you remind me, di ba? You remind me this.
No, ale od kiedy my jesteśmy razem, to ja zawsze na guawie jadę. Tu na guawie guawa i to jest to.
Yeah.
Po prostu. I know that.
How for? Oh, you reading?
O, zobaczcie.
You reading? Yeah. And I,
To jest guawa, jest also po urodzeniu dziecka, after delivery yeah.
yeah. That's the recommend. I also try in myself.
O. Na zagojenie się ran to się robi okłady z guawy.
And then magwaba.
Tam jak się dziecko już urodzi, to nie?
Mm. Mm.
Kurczę, oko mi. Oko mi się zrobiło czerwone, rozdrapałem sobie oko.
Yeah. It's red, no?
Jedno oko. Być może brew albo rzęsa mi wpadła do środka i sobie ją i mnie zaczęła tak.
Just don't touch. Ito red.
Na last night have liquid go out and then hard, you know, like hard you can scratch sometimes, diba?
Yeah? Ah, oh. Mura lagi ko on sore eyes.
Sore eye, yeah.
Oh, that is sore eyes.
Heal alone, diba?
Heal alone, but na may medicine na.
O, no, nie wiem, w oko, mam zaczerwienione oko, nie chcę wam pokazywać.
Yeah. Eyes can clean by themselves, basta dili lang danger.
Oko się samo umyje, tylko żeby nie dotykać, important not touch, chyba? Nie dotykać, nie dotykać.
Yeah, just don't touch. Kay your hands is dirty, go there and then more infection na.
Mam kropelki. Jak Lalin już skończy tutaj, to z kolei weźmie mi najwyżej zarzuci kropelki do oczu. This you give me that Japanese drops.
Oh, asa lagi to?
I did to prepare already.
Yeah. Ah, okay.
No. No kochani, to witamy was w ten nowy dzień, poranek, jest piękny dzień, ładny, słoneczny. Lalin już dostała paczkę z Shopee, już kupiła ciuszki, szmatki jakieś przyszły. No. I zadowolona, teraz rączki sobie wygoi, zadowolona. You are happy, about this.
Yeah.
Oh, happy. To nie przeszkadzamy, niech sobie moczy 20 minutes, 20 minut.
Already okay. Tomorrow I can clean whole house again. <laughs>
<laughs> Mówi, że jutro będzie mu mogła znów cały dom myć, takie będzie.
No, but I'm still thankful them they care, they comment.
Ale Lalin się cieszy, bardzo dziękuję wam, że dbacie, że się interesujecie, że komentujecie o tych jej rękach, że dajecie różne wskazówki. To ona to bardzo docenia, mówi. A moje inne dziecko co robi? Cześć!
Cześć.
Co robisz?
Watching TV.
Dobrze. Sobie Danielek ogląda telewizję, ajki. Ale nie gra na telefonie przynajmniej, co nie?
Ale słoneczko. Ale słoneczko tutaj. Zobaczcie. Niebo jest ładne dzisiaj. Nie powiem, że bezchmurne. Jest chmurne, ale takie chmurki to aż się chce, żeby czasami przeszła i zasłoniła słoneczko, tylko że one tak jakby w miejscu stoją. No. Mamy dzisiaj plan przejechać się gdzieś, może na plażę na chwilkę, na pół godzinki. Zobaczymy. No, Angelo sam w szoarmie, musimy jemu kupić jeszcze warzywa. Z tego co wiem, to potrzebuje warzywa. Wszystkie inne rzeczy ma, ale warzywa musimy my mu kupić, żeby już nie latał, nie zamykał sklepu, albo żeby nie kupował obok w warzywniaku, który jest bardzo drogi. To jak my będziemy przyjeżdżać przez rynek, to sobie kupimy dla niego rzeczy. A tymczasem się coś do mnie łasi. Haha. Łasi się kicia. Mi, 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 mi. Tak. Mi, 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 mi. Co? Co? Kicia się łasi do mnie, tak? Zostawiamy kicie. Idę na kawę swoją.